Są takie momenty, kiedy trudno jest nam wyregulować emocje. Jesteśmy pobudzeni, wiele rzeczy nas irytuje i są pewne czynniki, które mogą wzmagać taki stan i mogą być wyzwalaczem różnych trudnych emocji. Tymi czynnikami jest to, że jesteś głodny, że jesteś niewyspany, jesteś zmęczony albo czujesz się samotny. Każdy z nas ma taką listę swoich wyzwalaczy i dobrze jest, żeby być tego świadomym. Możesz sobie przeanalizować, w jakich warunkach szczególnie jesteś podatny na trudne emocje, kiedy jesteś drażliwy. I jeżeli masz takie czynniki, jesteś ich świadomy, to łatwiej ci oddzielać, z czego wynikają